I lećmy do tego sklepu, proszę ja ciebie. Kupmy tę taśmę, kupmy te samochody. Ja muszę te rzeczy jeszcze, kurczę, naprawić wszystkie. Dobry. Ty, ale no niby open, ale wejść nie można. Bez sensu coś takiego. Okłamujecie mnie. Stał tam na parkingu, bym wiedział, że to... O Jezu, bym wiedział, że to ten, to bym przyjechał tu lawetą. Dobra, kupmy na razie taśmę, może co? Siemasz, mordo, słuchaj, sprzedaj mi taśmę. Nie mam miejsca, super. Trzy sztuki wezmę. No i git! Zarobiony. No, jeden busik, drugi busik. Jak? Sprawny, super. piętnaście tysięcy. Siemasz. Best I can do jedenaście. No weź dwanaście siedemset. Dobra. Niechaj stracę. Niechaj będzie moja strata. Ale jako, że tutaj są dwa po drodze, to ja może wezmę tę lawetę. Auć. Z drogi, śledzie. Król jedzie. Strasznie się prowadzi ten busik.